Cześć! Biegnę maraton berliński w tym roku, a moim trenerem jest ChatGPT. Zobaczmy, jak do tego doszło, czy jestem zadowolony i jak Ty możesz setupować sobie własnego trenera z dobrym planem przygotowania do maratonu, półmaratonu w pięć minut. Zaczynamy. Po pierwsze powiem, że jestem biegaczem amatorem i moim obecnym marzeniem jest przebiegnięcie wszystkich siedmiu dużych maratonów. Berlin, Chicago, Nowy Jork, Boston, Londyn, Tokio i teraz jeszcze Sydney. Więc ta cała siódemka to jest coś, co chciałbym zrobić. I w tym roku mi się udało i zostałem wylosowany na berliński maraton. Bardzo się cieszę. A trzy tygodnie po berlińskim maratonie mam maraton w Chicago. Także zapowiada się bardzo niezła jesień. Zauważyłem, że mój, najwię- mój najlepszy czas na maratonie to jest trzy godziny dwadzieścia trzy minuty i kilka sekund. Zrobiłem to jeszcze przed pandemią, później wyniki się pogorszyły i udało mi się wrócić dokładnie na ten sam wynik. trzy dwadzieścia trzy. Stawiam sobie cel na berliński maraton trzy piętnaście i chciałbym to osiągnąć w tym czasie. Jest jeszcze kilka miesięcy, także się przygotowuję. Ale hmm, dla przygotowania postanowiłem zrobić eksperyment i postanowiłem zrobić tak, tak robili. Próbowałem różnych aplikacji wcześniej, Garmin Coach, plany ze Stravy albo po prostu plany z różnych stron, które, które są rozpisane i pomagają ci się przygotować do półmaratonu albo maratonu. Ale tym razem e, chciałem zrobić coś innego. I dlatego poprosiłem czat wygenerować dla mnie plan, który tak naprawdę bierze pod uwagę moje obecne wyniki, mój cel, średnią prędkość, wagę, ilość dni w tygodniu, które mogę poświęcić na bieganie. I jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Po pierwsze powiem w kilku krokach, jak to zrobić. Użyłem, ja mam też płatną wersję czata G P T, ale pewnie na darmowy można zrobić tak samo. Mój prompt wyglądał w taki sposób. Przygotowuję się do maratonu. Dzisiaj jest drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Mój maraton to berliński maraton dwa tysiące dwudziesty piąty. Chciałbym poprawić swój czas z trzech dwadzieścia trzy do trzech godzin piętnastu minut. Jako trener przygotuj dla mnie plan przygotowawczy z rozbiciem na tygodnie. Planuję biegać trzy cztery razy w tygodniu. Nie mogę w środę i czwartek. To są akurat e, dni, które po prostu były wyłączone z tych treningów. I czat przygotował plan w w formie listy z bullet pointami. Natomiast dalej poprosiłem go wygenerować plan w formie tabeli i tą tabelę wydrukowałem <laughs> i tak naprawdę to jest coś, co bardzo mogę polecić, bo jesteśmy przyzwyczajeni do aplikacji, do logowania czasu w Garminie, w Stravie, do patrzenia i odklikiwania tych rzeczy. Natomiast ta czynność wydrukowania planu na papierku <laughs> to jest coś, coś innego. To naprawdę pomaga mi trzymać rutynę i uwielbiam ten moment, kiedy zrobię trening, podejdę do ściany, w której mam te wszystkie następne punkty i po prostu odhaczam, czy zrobiłem. A jak zrobię wszystko w tygodniu, to mogę spokojnie sobie odhaczyć ten tydzień. To jest taka prosta rzecz, ale daje bardzo dużo satysfakcji. Po wygenerowaniu pierwszego planu poprosiłem czat dodać e, więcej interwałów, bo mi się wydawało, że, e, że czegoś brakuje i bardzo dobrze to dodał. Więc otrzymałem plan na siedemnaście tygodni, jestem już w... E, skończyłem właśnie piąty tydzień, rozpoczynam szósty. I jakie są skutki? Co już widzę po tych pięciu tygodniach? Po pierwsze, co zauważyłem? E, się zwiększyła objętość treningów, po prostu biegam więcej. Jak rozpoczynałem plan, to biegałem średnio trzydzieści kilometrów tygodniowo, to teraz już tygodniowo średnio biegam pięćdziesiąt kilometrów. Już to daje bardzo dużą pozytywną zmianę. Oczywiście przez to, e, że są interwały, to moja prędkość skoczyła. A ogólnie powiem, że mega ciekawe, bo w każdym, każdy tydzień wygląda mniej więcej podobnie. W każdym tygodniu są dwa e, lekkie rozbiegania, jeden dzień z, na przyspieszenie z interwałami i jeden dzień na long run, na dłuższe wybieganie, e, które też czasem się zwiększa. Bardzo mi się podoba, że się pojawiła e, po prostu struktura. Dla mnie jest bardzo ciężko pilnować planu, który zamierzam zrobić. Wcześniej, jak robiłem to z Stravą albo z Garminem, to jednak szybko to porzucałem po jakichś, nie wiem, trzech, czterech tygodniach, bo yy, po prostu bo nie miałem tego przed oczami w realnej formie. Mam to coś po prostu wydrukowane i wisi w korytarzu yy, przed wyjściem. Ja codziennie Patrzę na ten plan, moja żona wie, jak wygląda mój plan, wie, czego się spodziewać i, e, i z tego się zbudowała bardzo fajna rutyna. Druga rzecz, teraz podzielę się kilkoma jeszcze tipami, jak wykorzystać ChatGPT dla treningów, dla przygotowania w e, maratonie, albo tak naprawdę w czymkolwiek, do czego się przygotujecie, ale będziemy się skupić na biegach. Drugi czat, e, który odpaliłem, to dzienne check-iny o treningach. E, już opowiem więcej. Jedna z funkcji czata G P T to są taski, to są powtarzalne taski. Poprosiłem czat, żeby codziennie odpytywał mnie o wynikach moich treningów, dlatego żeby dawał rady odnośnie następnych treningów. Jak to się robi, to po prostu można użyć w prompcie prośbę o tym, żeby codziennie o takiej, takiej godziny wykonuj taką czynność i daj mi rady. Czyli w moim przypadku to wygląda tak, że można, można użyć czegoś innego, czyli na przykład co tydzień wkleić, zaimportować jeszcze raz, wkleić ten plan, który e, otrzymałeś, otrzymałeś wcześniej i poprosić czat, żeby co tydzień odpytywał e, cię o wynikach treningów, żeby dać radę na następny tydzień, biorąc pod uwagę obecny progres. Również można będzie poprosić o dopasowanie treningu e, i zmiany planu, jeśli na przykład e, z czymś nie, e, się nie wyrabiasz, albo na przykład odwrotnie, jeśli plan jest za łatwy i nie czujesz wyzwań. Ja akurat te wyzwania czuję i e, już jestem, skończyłem piąty tydzień. W poprzednim tygodniu było czterdzieści osiem kilometrów i po interwałach miałem pięć e, interwałów po kilometrze w mniej więcej prędkości cztery, cztery, zero pięć, e, a pod koniec tygodnia miałem dwadzieścia kilometrów i to już było wyzwanie. Ostatnią rzecz, którą e, mogę polecić, to czasami jest trudno wypisać całość treningów dla tego, dla czata, bo to jest po prostu czasochłonne. Przypisywanie tego, w jakim tempie coś, coś robisz, to jest trudne. Dlatego jedna z rzeczy dodatkowych, których możesz z czatem, to po prostu wkleić screenshoty ze Stravy z prośbą opisania danego treningu. Wtedy otrzymasz tekstowy opis, który możesz później użyć e, na przykład dla, e, dla tego, żeby e, poprawić swój plan treningowy albo poprawić e, swój, albo użyć to w tym e, cotygodniowym albo dziennym e, check-inie z twoim wirtualnym trenerem. Na razie jestem pozytywnie zaskoczony. Jestem, jestem ciekaw, postaram się nagrywać progres e, raz na jakiś czas i mam nadzieję, że taki plan e, pomoże, pomoże mi osiągnąć ten, tą moją życiówkę i poprawi mój czas o osiem minut. E, podsumowując, ChatGPT albo inne narzędzia A I, Gemini, e, Claude może w bardzo prosty sposób pomóc Ci zrobić plan treningowy, ale e, co jeszcze raz bardzo polecam, to nie trzymać go w, e, w wirtualnym świecie, a po prostu go wydrukować i użyć jako taką kotwicę dla nowego nawyku, dla pilnowania siebie e, i po prostu dla fajnego przyzwyczajenia, odhaczania rzeczy. Druga rzecz, użyj tasków w czacie G P T dlatego, żeby odpytywał cię co jakiś czas o progres, o postępach i to pomoże ci mieć, po pierwsze, mieć refleksję odnośnie tego, czy coś idzie dobrze z planem, czy nie. Dzięki temu możesz też poprawić plan, możesz później poprosić go o poprawienie, ulepszenie, dopasowanie planu do twoich obecnych wyników. I ostatnia rzecz to wrzucić screeny do czata, dlatego żeby nie tracić czas na wpisywanie, e, przepisywanie wyników z aplikacji, a po prostu dla e, czat może przeanalizować obrazek i pomóc ci lepiej podsumować treningi albo od razu dopasować poprzedni plan do twoich obecnych wyników. Mam nadzieję, że to ci zainspirowało do zrobienia własnego planu. Ja będę dalej trenował z tym, co, co mam na ten, na ten moment. Mam nadzieję, że uda mi się osiągnąć lepszy wynik niż wcześniej. W opisie pod tym filmikiem zostawię przykład planu, przykład promptu, który już zużyłem i przykład konwersacji, którą miałem z czatem G P T, żebyście mogli lepiej zobaczyć przykład tego, jak to można zrobić i po prostu przekopiować prompt, wrzucić swoje wyniki, wrzucić swoje cele i otrzymać plan, który możecie po prostu od razu wydrukować. Jeśli Ci się podobało, podobał ten pomysł, zostaw komentarz, subskrybuj, dlatego żeby widzieć następne postępy i mam nadzieję, że będziesz miał, będziesz miała lepszy czas na następnym starcie. Cześć!